Musiałeś się pomalować, nie?
Twoja wina. Bo mi takie zabawki dawać.
Otwórz oczy i popatrz się do góry.
Nie, bo słońce radzi.
No tak, no.
Czekaj. Kurwa, z Wałbrzycha węgiel pierdolony się źle. Źle się wyciąga.
Kubuś, powiedz jakąś anegdotę.
Chujowo się węgiel wysypuje. Ale zaraz podjaramy. Jak się rozpali teraz, trzeba rozgarnąć węgiel z Wałbrzycha.
Ale wiatryk.
Halne.
Sobótkowy.
2, 3, 4, 4, 5.
Wszystkie wpierdol.
Tak?
Później się dopierdoli do pieca.
Czekaj.
<laughs>
<laughs> Spęta.
Ja nad morzem tak zrobię.
Czekaj.
Wianek z pęta. <laughs> Ale ja ułożył, kurwa. Rambo.
Znowu dwa szlugi jara? Nie, już mu się chyba przepaliły.
Nie, dwa? Nie, jednego.
No to mówię, że mu się przepaliły, nie? Kark ryby.
Ryba karku.
No, ryby samarytanie.
Ryba bez jadkarka.
No jak? Czekaj, musimy kotła zajebać. Musimy filtra zrobić.
A zapierdala z komina stary jak kurwa w murzyńskiej chacie.
Można bucha wziąć, pa. Lepsza petarda niż po gandzi.
Tak?
No jarać mi się chce.
<laughs> Jarać mi się chce.
Dobrze? Dobrze wchodzi. O kurwa.
Nie ja to.
Kartoflaki.
I co z tym się robi?
Pierdala się na ruszt.
To trzeba mu nie. Będzie strzelało za nami. Od razu.
Dawaj węgiel teraz. Podaj mi. Zapchana dysza.
Ale wiesz, no, wiosna na wiosna to chuj. Gorzej, jakbyś do Polski dojechał. Nie, żeby było słońce, żeby było dobrze.
Kryzys finansowy.
Co?
Eminem, kurwa. Eminem po polsku, nie?
Nauczył się.
Szefie, co z tym grillem do cholery?
Nie znam tego, pierwszy raz słyszę. Ci że mam radio, ani telewizji nie oglądam. Tylko filmy, same nowości, nic więcej.
Czekaj.
Przyprawić ją trzeba. Ryba, bo tu już ci się chlebek podpiekł. Chcesz już?
Nie, bardziej już nie. Ale ten chlebek jeszcze jakiś mu.
Proszę, ryba. Chcesz rybę? Chlebek, tak?
Chlebek, ten z pieca, z pieca, z pieca.
Proszę.
Dziękuję, mistrzu kuchni.
O.
Mistrzu kuchni.
2011 SK Music Awards Weekend.
No, było.
Ale co ja wam mieszam w W jakiej kategorii byś chciał być nominowany?
Czasu. No oczywiście, że nie wiem, nowa piękna twarz.
Chlebek polecam, naprawdę.
Odkrycie, żeby nie zakrycie, żeby nie zakrycie czasami.
Albo wykrycie.
Polecam chlebek, Paweł Boczar.
O, pokrycie to już bardziej.
Tak, polecam chlebek, to jest dobry.
Słuchaj, nowsi artyści się pojawiają na próbie, jakieś panie w ogóle na wieczorną galę podkreśli Marcin Machara, dyrektor generalny SK Music Awards.
Zabrakło.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Nie dam radę.
Witam serdecznie, witam.
Ale chlebek naprawdę polecam, jest dobry, smakowity.
Ale to nie jest dyrektor pod krawatem nasz.
Jestem mistrz patelni Złota Wara. Jacob Raźniewski. Okej, to już teraz szybciutko pomarańcza dla ryby. Jest jeszcze troszkę pomarańczowa, ale jest czarna. Dla siebie biorę.
Pięknie, pięknie.
Pięknie. Dla siebie.
O, pomarańcza. Piękna sprawa.
Napierdalamy tą pomarańczą.
Oferuje PL. Kształcimy kompetencje, ale i osobowości.
Słodkie?
Dobre, dobre, pyszne.
Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Pyszne.
Gorąca.
To mój salon.
Co ty myślałeś, że zimne będzie?
Meble Bondzio nadały mu ten A to 4 razy
Czy to z grilla, nie z lodówy?
Kurwa, ta karkówka jakaś taka jest.
0%. Zapraszamy do salonów
<laughs> Drętwa.
Ty, drętwa, no chyba
mebli Bondzio we Wrocławiu,
Chcesz pomarańcza?
żebyś wiedział, nie?
Czekoladowa 28.
A daj, daj, daj. Zjemy.
Czego oczekiwał? Zawód z przyszłością. Bezpłatne kierunki medyczne, kosmetyczne, informatyczne, administracyjne, a także lice.
Niedzielę 28 i 29 maja w Parku Południowym na Polanie przy Skrzyżu.
To taki
Daję, daję.
Sam lub ze swoim psem i dajcie się ponieść emocjom.
mało tłusty. No to pomarańcza jest tłusta wystarczająco.
Więcej na latającepsy.pl.
Jest takie miejsce, gdzie czas płynie wolniej, a z okien roztacza się malowniczy widok. Już wkrótce możesz tam zamieszkać.
Apetyczne, nie?
Dobre, dobre, dobre.
Piękniejsze widoki i atrakcyjne.
Ładnie się komponuje bukiet smakowy.
Zamieszkaj nad wodą.